Mali!
Starałam się tylko mu nie zaszkodzić.
No, może o wiatrakach bym tak dziś powiedział. Powiem. Ja, ja mam... Dlaczego telefon? Powiem wam, no może nie największych awarii wiatraków w Polsce, ale coś mniej niż awarii wiatraków. Cześć, siemano, w dzisiejszym odcinku pokażę wam może niektóre największe wiatraki. Nie, może największe wiatraki, albo nie. Pokażę wam wiatraki w Rymanowie. Może, no nie, w, niektóre w Rymanowie, niektóre w Wróbliku. Pierwsze to we Wróbliku. No ale to nie są żadne awarie, niektóre będą niektóre, niektóre będą yy, właśnie niektóre będą popsute w, Ryma, w Rymanowie i w Wróbliku, a niektóre będą działać i to nawet bardzo dobrze. Zaczniemy od czwóreczki. Czwóreczka, tam dalej piąteczka, tak. A tam cała farma. Tam bonus chyba. O, tu to w mgle, to widzieliście ten filmik na pewno. Ten się akurat nie kręci, chyba go za, yy, naprawiałem, bo... Yy, bo widać tutaj śmigło. A tutaj... A to to jest piąteczka. O ten wiatrak, o tu. A to są windwardy. O, tatka się rozwalił. Tacelek. Rozwalił się na tacel. To chyba w jakiejś innej gminie Rymanów, bo to nie są M N, bo jest w Republiku, tylko nie wiem.
Zobaczymy, jak się to Obers Z.
Rymanów, znaczy się Sieniawa chyba. Czy to w Sieniawie, czy to w Rymanowie? To wielkie pytanie.
Zaczyna Marek Wacławik.
No ale nieważne. Przechodzimy do następnego. O, to na pewno wróblik, wróblik. Nie Rymanów, tylko wróblik. Bo to to jest yy, dziesiąteczka. O ten. A to piękny wiatrak. Yy, dwunastka. Tam trzynastka.
trzynaście sekund średniej rundy wczoraj.
A tam mam bonus na tym. Tak, tak, tak.
Na razie bez rzutki, to jest szansa też na dobry wynik Marka Wacławika.
No dobra, nieważne.
Jeśli nie będzie zrzutki, obejmie prowadzenie.
To jakaś nieprawda.
Tak jest.
Zestaw.
Marek Wacławik obejmuje prowadzenie, wyprzedza Adama Grzegorzewskiego też, też niecała sekunda.
Działaniami ze strony firm, które będą próbowały wrogich przejęć, a w szczególności będą próbowały zniszczyć polskich przedsiębiorców. W ten sposób my ratujemy dwa do czterech, może nawet dwa do pięciu milionów miejsc pracy.
Tyle. Może pokażę wam jeszcze wiatraki. A nie, nie tyle. Czekajcie. Teraz to zdjęcie. One ładnie działają, ale to ani wróblik, ani Rymanów. Tu chyba jakiś koło brzegu, czy gdzie to jest? A, no to nie Rymanów, ani wróblik. Rozwalony troszkę. T, A, C, K, E. A tu jest, jak się jeszcze trzymał ten, co tylko yy, był po nim ten. Co tylko yy, słup po nim został. A koło niego stał taki sam, ale oni go zabrali, bo on coś tam chyba jakieś zwarcie mu się robiło, coś w środku mu się paliło. Na zdrowie!
Dziękuję.
Rodzina w komplecie, taka, taka pokoleniowa troszeczkę.
Co?
Tak jest. To na pewno pod dziewiąteczką, nie pod dziesiąteczką, bo tam takie balki, albo pod dziewiąteczką. Tutaj zestaw i tackę.
Matka wiedziała, że nie wróci.
To jest ta druga droga, co się do nich idzie.
Co dalej? Jak przeżyć bez ojca?
To było... To również Rymanów, tylko tu znowu ten rozwalony. I, ja... I to ja chyba to zdjęcie robiłem, bo ja to właśnie wtedy przejeżdżałem. To również Rymanów, tylko to jest bez tego połamanego. Sam zestaw. No, pierwszy się rozwalił tak, a później jak jakimś cudem
Nawet ty nie możesz już nic zrobić.
się rozwalił gorzej.
Jeden nie oszczędza drugiego. Życie jest
O, widzicie? Zestaw.
dla nas wszystkich.
A jak?
Jak tam Lukas? Zimny wiatr. Zaskakująco zimny.
Czekajcie. Dobra, idziemy dalej.
Rozmawia tylko z przy...
Następnie to również Rymanów, tylko w lecie. I jak jeszcze się trzymał tackę. Się trzymał. To to chyba również wróblik, tylko z innej odległości, ten rozwalony. To ten, co się rozwalił, to był ten jeszcze, co się trzymał.
Dokąd pędzisz?
O! Jaka to była firma?
Może chłopiec był taki jak młody orzeł, zanim się spotkali. Obu brakowało domu.
O! Jak się jeszcze trzymały.
Pomiędzy braćmi rozpoczęła się walka.
Zapytam się, no, czy to Nowiny dwadzieścia cztery. Firma koniec na dziś wiatrak. Mali! Mali! Ani się nie zjadła śniadania wielkanocnego i ani rusz.
Gdzie?
Psa do psa.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bierzmy się wszyscy do jedzenia. Ma baczność, że tym, co nic nie jadło, uściele taki są, Dorotko.
Słoneczko dość przegrywa, ale mrówka się nie zdążyło jeszcze nagrzać, toż to i zimno.
Zimno, zimno. A te bereżniki wyszczyska na nic tylko na. Na ziemi ci populi, lali wodę, teraz hej. Patrzcie kapelonek marszczył i z spoglądał.
Mimo się coś błędne gdzie. Jasnaki porządku obekość. Na wielki poniedziałek polewali się wodą. Trzeba to przejąć.
Obłupiłeś się w jajka? Już. Dajcie mi wszystkie skorupki na talerzyk, poniesę do ogródka i wsypię. To nam będzie różka rosła i nie będzie marna Piotrka.
Wietrunek ma
Resztę nie pokażę.
Zaś tam.
Do widzenia.
Bardzo się dodało u nas malunek.